Jako chrześcijanin, jako protestant, będący częścią i pastorem Kościoła Reformowanego, wierzę w realną obecność Pana Jezusa w czasie komunii, w czasie Wieczerzy Pańskiej. I tutaj kilka uwag gwoli wyjaśnienia. Realna obecność Pana Jezusa niekoniecznie oznacza widzialna albo fizyczna lub cielesna. Cieleśnie i widzialnie Pan Jezus jest w niebie, a nie na ziemi. Tu na ziemi możemy doświadczać jednak realnego spotkania z Nim. W jaki sposób? No ano taki, który sam ustanowił poprzez chrzest, poprzez komunię, poprzez nabożeństwo Kościoła, poprzez słuchane, czytane i wyjaśniane Słowo Boże, poprzez modlitwę. Czyli innymi słowy, chcesz spotkać się tu na ziemi z Panem Jezusem? Owszem, On słyszy cię, On widzi cię gdziekolwiek jesteś, ponieważ jest Bogiem wszechobecnym, jednak w szczególny sposób, wzorem Ewangelii, Pan Jezus spotyka się z nami w Dzień Pański, czyli w pierwszy dzień tygodnia, dzień zmartwychwstania, podczas zgromadzenia uczniów, czyli zgromadzenia Kościoła wokół Słowa Bożego i wokół stołu Pańskiego. O chlebie łamanym podczas komunii w zgromadzeniu uczniów podczas ustanowienia Wieczerzy Pańskiej nasz Pan powiedział, to jest ciało moje. Nie powiedział w ten sposób o każdym chlebie, na przykład o chlebie, który być może zjesz dzisiaj przy kuchennym stole podczas kolacji, o winie podanym w zgromadzeniu uczniów podczas ostatniej wieczerzy, Pan Jezus powiedział, to jest moja krew. Nie powiedział w ten sposób o każdym winie, które również być może dzisiaj wypijesz wieczorem podczas oglądania filmu. Dlatego tak ważne są dwie rzeczy. Po pierwsze, abyśmy oczami wiary widzieli Chrystusa obecnego w sakramencie komunii, czyli Wieczerzy Pańskiej. I po drugie, abyśmy regularnie przychodzili na nabożeństwo Kościoła, by spotkać się z Chrystusem wokół Jego słowa i wokół Jego stołu.